Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka, lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz więc poszła do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tą kaczkę gąś kopnie. Znosiła jaje na twardo i miała czubek z kokardą. Na przekór innym kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron, a gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy wytwarnie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając, do tego cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.